Przed naszym mikrofonem Darek Malejonek, witam cię serdecznie.
Witam bardzo gorąco wszystkich.
Jak to jest, że znalazłeś się akurat tu, na tym festiwalu w Płocku, grając, śpiewając dla młodych?
No to już ja to mogę powiedzieć, jak się znalazłem. Po prostu wsiadłem w samochód razem z zespołem, przyjechaliśmy.
To, co jest niezwykłe w twojej twórczości, to to, że nigdy nie wstydzisz się Jezusa, że za każdym razem dajesz świadectwo. Skąd siła, skąd moc do tego, by będąc tyle lat w show biznesie, nie zgubić obecności Boga?
No to już jest pytanie odpowiedziane na to właśnie od Chrystusa, nie? No bo jakbym mógł od kogoś innego. To jest ten, e, tym naprawdę się kieruję, tym się karmię też, nie? Bo to są też, to jest, to jest słowo, to słowo, liturgia i Eucharystia, nie? I bez tego, bez tego bym, bym, bym nie mógł w tym świecie żyć, nie? Bo ten świat, jak tylko go po prostu puścisz, to jest to, co mówi Jezus. My jesteśmy winnymi latoroślami, a On jest tym krzewem winnym. Jeżeli tylko się odrywamy i ten sok przestanie, to życie, nie? Po prostu przestaje płynąć, to co się z gałęzią robi, to się sucha i twarda, nie? I, i, i tak jest, jest z każdym człowiekiem, który odchodzi od Boga, więc ja cały czas się staram do Niego przyle- być przy Nim, przylgnąć i, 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 i to, że On jest w moim sercu i, i w tym sercu e, Duch Zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa, który ma moc działania, nie? Który mi, mi daje pokój, daje mi siłę, żeby przez to, to wszystko przechodzić. I też y, stawanie y, y, cały czas, właściwie w każdej chwili, nie tylko od rana, w tej prawdziwej rzeczywistości, bo ta prawdziwa rzeczywistość to jest Bóg, czyli mm, przez psalmy, przez pismo, przez, przez słowa, które gdzieś, przez słowo, które jest i przez, przez, przez tą modlitwę y, do serca. To jest, bo dzisiaj jest o sercu, nie? Dzisiaj jest... Y,
Dzisiaj uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa.
Właśnie, właśnie. I to jest, i to jest właśnie to, żeby nie traktować tego sentymentalistycznie, żeby ani dewocyjnie, tylko że to serce to jest, to jest serce, które On nam daje, czyli jako tego ducha zmartwychwstałego Ducha Chrystusa, który nam daje tą moc, żeby to nasze serce było mężne, żeby moje serce mogło być silne, mocne i, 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 i jakby chronione, czyli to, co mówi Jezus, że w każdej chwili bądź, bierzcie ten oręż, nie? Ducha, tą tarczę wiary i to wszystko i, i głoście Ewangelię, nie? Bo to jest, to jest, to jest napisane, to jest w liście do, do Efezjan, mówi święty Paweł. I to jest, i to jest, ta, to jest cała tajemnica, to jest, to jest to.
Wtedy, kiedy jesteś, kiedy występujesz przed młodymi często bardzo ludźmi, e, Ja mam takie czasem wrażenie, patrzę na tych młodych ludzi i w nich jest dużo takiej wiary, o której mówiłeś, tylko wrażeniowej, tylko chwili, w tego momentu, tak? E, brakuje trochę tego korzenia.
No właśnie, o, o to chodzi, bo my tutaj robimy tylko ten moment, to, to czasami przełamania tych murów Jerycha, nie? Które każdy gdzieś tam w sercu ma, bo jak, jak człowiek, na przykład młody człowiek nie chodzi do spowiedzi przez, przez rok, nie? Bo się wstydzi, albo już na przykład któryś tam grzech e, go przytłoczył, tam pięćdziesiąty raz był z tym samym grzechem i mówi, nie, nie, to w takim razie ja, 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 nie, ja nie daję rady, nie? I, i, I ta gałąź usycha wtedy, nie? I to jest tak zwane za, zatwardziałość serca i wtedy bardzo trudno jest przejść ze słowem. Ale tak jak właśnie mury Jerycha runęły od, od muzyki, o, od tych trąb, to właśnie na scenie, kiedy, kiedy działa bezpośrednio muzyka i słowo, to przebija przez ten, przez ten umysł, przez tą, przez tą ochronną tą i wchodzi do serca, nie? I wtedy ten, ten człowiek nagle coś, ten Duch Święty na niego działa i on nagle mówi, muszę iść do spowiedzi, nie? I jednak to jest to, jest to, nie? Że, że, że i nagle i, idzie, nie? I mamy, mamy, takie, mamy takie doświadczenie, bo my nie jesteśmy od tego, żeby, żeby formować ludzi, nie? My jesteśmy tym, tym takim pierwszym o, ogniem, żeby ten ogień, żeby zapalić ten ogień, dokładnie, żeby, żeby człowiek potem szukał księdza, nie?
Od tego, żeby zapalić.
Jest ksiądz, a i wtedy powinien być właśnie ksiądz, nie?
I stąd na festiwalu paru nas jest.
No i o to chodzi.
Mam takie pytanie jeszcze do ciebie o, o, o pewną diagnozę rzeczywistości. Dzisiaj jest Dzień Serca Jezusa i jednocześnie dzisiaj jest jakiś taki przedziwny w Polsce protest. Wiele teatrów puszcza dzisiaj nagraną sztukę, tą bluźnierczą sztukę Golgota, Golgota Piknik. Czytają tekst. Skąd się to bierze dzisiaj? Skąd się bierze taka chęć zrobienia krzywdy Chrystusowi, taka chęć odrzucenia go za wszelką cenę?
Nie, to nie jest tak. To jest y, po prostu jakby takie zamanipulowanie ludźmi sztuki, że oni wierzą w to, że oni walczą o wolność słowa, nie? Że, że ktoś...
I w imię wolności słowa ja mam poniżyć ciebie, zrobić ci przykrość, poniżyć twoich bliskich, to w co wierzysz, tak?
Oni tego tak nie traktują w ogóle, bo to jest taka, to jest, to jest zupełnie inna jakby po prostu orbita myślenia. Ja nie chcę ich tutaj tłumaczyć, nie? Ale oni naprawdę, przynajmniej część tych takich, którzy są szczerzy wo- wobec siebie, to y, myśli w taki sposób, że jest jakaś, jakaś cenzura wraca, nie? Jest jakieś coś, co nas chcą po prostu ograniczyć, a wolność słowa jest ponad wszystkim, nie? Czyli jest ponad, ponad moją, twoją jakąś tam tą, bo sztuka jest najważ, najważniejsza, nie? Dla nich sztuka jest, jest coś w rodzaju, jest absolutem, jest czymś takim jak Bóg, nie? Czyli jeżeli oni wierzą w sztukę, bo całe życie oddali sztuce, On, to oni wierzą, że ta sztuka jest ponad wszystkim, nie? I to jest ten błąd. Ale ja, mi jako, mi jako artyście jest bardzo trudno e, tutaj zabierać głos, bo, bo, je, bo ja jestem stroną jakby w tym, nie? Natomiast uważam, że jest to wielka manipulacja złego, który właśnie wytworzył taką sytuację, żeby, że, że człowiek, który e, tak naprawdę ma może i, i, i dobre intencje, zostaje wepchnięty w jakiś taki właśnie, w jakiś kanał, nie? Który jest wykorzystany później przez to, dlatego ci ludzie to robią, bo oni to robią w dobrej wierze, tą akcję. Przynajmniej część z nich, mówię o tych właśnie ludziach, który, którzy są e, do, dobrego serca, nie? A, a diabeł się cieszy, nie?
I na koniec jeszcze takie pytanie. E, Jakieś takie twoje dwa, trzy słowa niezwykłego przesłania dla młodych ludzi, którzy chodzą gdzieś po, po manowcach, są zgubieni, choć o tym do końca nie wiedzą. Coś takiego, co by wstrząsnęło, co by powiedziało, znajdź się.
No wiesz co, bo to jest właśnie trochę tak, że, że jest ta misja, nie? Właśnie ratowania ludzi, z tym, że ci ludzie nie chcą się dawać ra- właśnie ratować. I to jest tak jak w Matrixie, nie? W tym, w tym filmie, że ludzie myślą, że to jest to prawdziwe życie i, i, i nie chcą się wyrywać z tego, nie? I, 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 i tu jest właśnie to, że, że przychodzi taki moment e, poprzez sztukę, poprzez muzykę, bo, bo muzyka zawsze była sakralna tak na, na, naprawdę, już od, od najstarszych czasów, nie? I, i tak jak mówi, jak mówi Dostojewski, że piękno zbawi świat, nie? Że szukajcie piękna, nie? Że właśnie, bo to prawdziwe piękno to jest Chrystus, nie? I, i to piękno po, poprzez muzykę, poprzez sztukę, ono, ja nie mówię o, o patologii w sztuce, nie? <laughs> Mówię o prawdziwej sztuce. To jest, ta sztuka jest na, naprawdę może, może dotykać serca. Ja myślę, że takie przesłanie jest: szukajcie prawdy, szukajcie swojego serca, nie? I, i chłopak, i dziewczyna. Chłopak, żeby znalazł to mężne serce wojownika, ale też tego, który kocha, który później jest tym, tym, tym kochającym, a, a dziewczyny tą, tą, no, tą, to piękno w sobie, które po, potem będzie dawać dla innych ludzi.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Dzięki wielkie.